AZS Olsztyn się przede wszystkim kojarzy z historią, z wielkimi zawodnikami, z szkoleniem młodzieży, z wielkimi meczami w historii obecnej, ale i mam nadzieję, że i przyszłej. To jest to, co wszystko w polskim sporcie powinno być, czyli historia, szkolenie, wyniki, tożsamość, utożsamianie się z tym klubem. Wielu, myślę, że każdy, kto mieszka w Olsztynie, jest dumny z AZS-u i to jest piękne. Także AZS jest na dobrej drodze do wielkiej siatkówki, do walki o medale, walki w pucharach europejskich. No i to, co najważniejsze jeszcze, ciągnie tą część edukacyjną, czyli kojarzy się z uczelnią, z szkoleniem młodzieży. Wiem, że tutaj trwają też prace integracyjne, które spowodują, że będzie to jeden silny klub w siatkówce młodzieżowej.
Oglądając ten film wspomnień, patrząc na tych byłych siatkarzy, trenerów, działaczy, rzeczywiście jest to pewna presja ciążąca na władzach klubu, no bo jest to ogromna historia, 75 lat, medale Mistrzostw Polski, udział zawodników w najważniejszych imprezach siatkarskich, mistrzowie olimpijscy. Udało nam się kilkudziesięciu byłych siatkarzy sprowadzić do Olsztyna. Mogli się spotkać, porozmawiać. Widziałem ich reakcję, że są bardzo szczęśliwi, że mogą się spotkać.
No przede wszystkim wielkie gratulacje, brawa i życzenia z okazji 75 lat, bo mało takich klubów jest w Polsce, które mogą poszczycić się taką tradycją i takim wiekiem. Ja będę zawsze wspominał halę w Kortowie, jej specyfikę, atmosferę i tą całą ścianę z szyb, gdzie jak się grało o 11 godzinie, bo wtedy był starym systemem, się grało sobota, niedziela, to te słońce tam przechodziło i naprawdę ciężko dość, że było grać, to jeszcze rywalizować. No, wspaniały klub i wielkie tradycje i wielkie brawa dla ludzi, że dalej kontynuują to, a dla miasta wielkie brawa za ten piękny obiekt.
Bardzo miło przede wszystkim, że tutaj jestem. Bardzo dziękuję prezesowi, że pamiętał o mnie i otrzymałem takie zaproszenie. Mogę dzisiaj tutaj być i świętować te 75-lecie właśnie z takimi wielkimi ludźmi dla AZS-u Olsztyn. Serce moje zawsze biło szybciej dla Olsztyna. Wychowałem się tutaj, jestem właśnie z Warmii i Mazur, Ostróda, Olsztyn, także jest mi bardzo miło, że mogę tutaj dzisiaj być. Rzeczywiście moja przygoda z siatkówką zaczęła się tutaj, więc 3 lata pierwsze, które grałem w Olsztynie, miałem przede wszystkim tą przyjemność zaczynać z zawodnikami bardzo wysokiego formatu, bo wtedy rzeczywiście PZU AZS Olsztyn był, można powiedzieć, naszpikowany gwiazdami łącznie z obsadą trenerską. Więc myślę, że to bardzo takie niezapomniane lata dla mnie i bardzo fajne przetarcie, jeżeli chodzi o młodego zawodnika z prawdziwą siatkówką na najwyższym poziomie.
Pierwsze wrażenie, kiedy przyszedłem na trening do pierwszej drużyny, miałem wtedy 18 czy 17 lat. Drużyna naszpikowana gwiazdami. Papke, Zagumny, Nowak, Zibek, Kuciński, powiedzmy, że i wielu innych, Wojtek Grzyb. Przyszedłem i się pierwsze co zastanawiałem, co ja robię pośród takich wybitnych już postaci polskiej siatkówki. Na 75-lecie, na ten piękny jubileusz, ja bym życzył całemu klubowi, całemu środowisku AZS-u Olsztyn dużych emocji, jak największych emocji, hala Urania wypełniona po brzegi i to, żeby mogła odlecieć i żeby drużyna dawała nam to, po co przychodzi się, czyli to samo takie siatkarskie mięso.
Olsztyn jest bardzo blisko mojego serca. Tutaj oglądałem pierwszy mecz na żywo siatkówki w wykonaniu ligowców. To był 76 rok. Niektórzy pewnie nie pamiętają, że taka hala na Głowackiego była. I tam grał właśnie Mirek Rybaczewski, Zbyszek Lubiejewski, Boguś Pachniewicz, Bielmacz, no, Iwaniak. No to była drużyna, można powiedzieć, marzeń wtedy. Mistrzowie Polski. Wszystkim AZS-iakom, wszystkim zawodnikom, którzy rozsławiali AZS Olsztyn, życzę zdrowia, zdrowia obecnym władzom AZS-u Olsztyńskiego, żeby no dalej byli wierni tym barwom biało-zielonym, bo to jest naprawdę fantastyczna rzecz.